W dzisiejszym zestawieniu skupimy się na 10 charakterystycznych samochodach z polskich kultowych filmów. Zapraszamy do oglądania. Nissan 300ZX. Auto to pojawiło się w pierwszej części Kilera reżyserii Juliusza Machulskiego i pomimo częstego lokowania samochodów tej japońskiej marki, to jednak ten model był najbardziej charakterystycznym. Idealnie pasujący do charakteru głównego bohatera z silnikiem benzynowym V6 o pojemności 3 litrów i mocy 282 koni mechanicznych. Oprócz tego samochodu w filmie pojawiły się jeszcze Nissan Primera, Nissan Micra, Nissan Almera, Polonez A2, Toyota 4Runner oraz Saab 9000. Alfa Romeo 166. Włoska limuzyna kojarzy się głównie z kultową polską komedią Chłopaki nie płaczą. Tym samochodem porusza się Fred, czyli Cezary Pazura. Pojazd został zaprojektowany przez Waltera de Silvę w 1998 roku. Był to następca Alfa Romeo 164 i został zbudowany na bazie płyty podłogowej modelu Lancia Kappa. W samym filmie pojawiły się jeszcze Alfa Romeo 156, Lancia Kappa oraz charakterystyczna żółta Toyota Celica, własność komicznego gangstera. Fiat 126P. Marzenie milionów Polaków w latach 70. pojawiło się w popularnym polskim serialu pod tytułem 40-latek. Fiat 126P z numerami rejestracyjnymi 5648 WL należał do inżyniera Karwowskiego i towarzyszył mu w codziennych podróżach do pracy. Samochód miał czerwonawy kolor i wyposażony był w chromowane zderzaki oraz charakterystyczne felgi. Maluchy z tamtego okresu określane są mianem Karwowskich. W późniejszych latach w serialu pojawia się Audi 80 B3 oraz Porsche 911. Peugeot 404. Biały Peugeot 404 to najbardziej charakterystyczny samochód komedii sensacyjnej z 1997 roku reżyserii Olafa Lubaszenko pod tytułem Sztos. W filmie Jan Nowicki Eryk wraz z synkiem Cezarym Pazurą są cinkciarzami. Przez część filmu poruszają się po kraju białym francuskim sedanem, który był produkowany w latach 1960-1975. To nie jedyny ciekawy samochód pojawiający się w tym filmie. Wystąpił również Mercedes W210. LDV Convoy. Ten dostawczy samochód kojarzy się z niczym innym jak drugą częścią Kilera. W filmie Killerów 2 samochód ten wiezie złoto fundacji Jurka Kilera z oklejeniem H Quinto kasy pancerne. Oczywiście w całej produkcji pojawiło się więcej o wiele bardziej ciekawych samochodów, ale ten jest chyba najbardziej charakterystyczny. Mogliście zobaczyć tam Hummera H1, Bentleya Continentala, Rolls-Royce Corniche, Saab 9.5, Renault Clio, Renault Vel Satis czy Renault Safrane. Mercedes W124. Samochód ten wystąpił w jednym z polskich filmów inspirowanych grupami przestępczymi z połowy lat 90. Chodzi oczywiście o film Młode Wilki w reżyserii Jarosława Żamojdy. Główni bohaterowie jadą za zachodnią granicę w celu kradzieży Mercedesa W124. W samym filmie pojawia się jeszcze Chevrolet Corvette C4, Jeep Wrangler, Suzuki Samurai, BMW E32, Ford Transit, Mercedes W140 oraz m.in. Mercedes CL.
Triumph Spitfire. W zasadzie ten samochód wystąpił w dwóch polskich filmach: Nie lubię poniedziałku oraz Poszukiwany, Poszukiwana. Pierwsza generacja Roadstera została zaprezentowana w 1962 roku. Samochód bazował na znanym modelu Herald. W pierwszym polskim filmie z 1971 roku pokazała się trzecia generacja tego auta, produkowana jedynie 3 lata. Oprócz tego samochodu w filmie pojawiły się jeszcze Chevrolet Camaro, Alfa Romeo Giulia Sprint GT Veloce, Mercedes W110 oraz Peugeot 404. W filmie Poszukiwany, Poszukiwana auto pojawiło się w wersji Cabrio. Była to druga generacja tego modelu, produkowana jeszcze krócej, bo tylko 2 lata. I w filmie pojawiła się w egzotycznym żółtym lakierze. Fiat 125P. Duży Fiat często pojawiał się w polskich filmach, jednak jego najsłynniejszą rolą była ta odegrana w serialu Zmiennicy. Polski Fiat 125P w kolorze safari został wyprodukowany w 1979 lub 1980 roku. Wcześniej główny bohater Zmienników jeździł niebieskim egzemplarzem w wersji eksportowej. Po sprzedaży żółtego WPT 1313 w jego ręce trafia kolejny w kolorze czerwonym. W Zmiennikach pojawiły się również czarne Mercedesy W115 oraz W111. FSO Polonez. Tu od razu na myśl przychodzi kultowy serial 07 Zgłoś się i słynny Biały Borewicz. Ciekawostką jest, że w chwili powstawania zdjęć do serialu auto nie miało jeszcze swojej oficjalnej premiery, zatem aktorzy korzystali z samochodu przedprodukcyjnego z 1977 roku. Stąd też brak znaczków na tylnej klapie oraz na przykład kierownica z Fiata 132. O ile Polonez jest najsłynniejszym samochodem z tego serialu, to nie oznacza to, że nie było tam innych bardziej interesujących samochodów. Pojawiły się tam Alfa Romeo 2000 GT Veloce, BMW E21, Fiat X1, Ford Capri MK1 oraz kilka Mercedesów. Opel Vectra. Była bohaterem pobocznym jednej z najlepszych polskich komedii reżyserii Olafa Lubaszenko. W filmie pojawia się srebrny Opel Vectra B o numerach rejestracyjnych WF Joker z pakietem stylistycznym. Oprócz niego znajdziecie tam jeszcze Volkswagena Golfa MK3, Jeepa Wranglera, Forda Fiesta MK1, Mitsubishi Pajero oraz Audi 80 Coupe. Dzięki za oglądanie tego odcinka, piszcie, jakie ciekawostki jeszcze Was interesują, subskrybujcie kanał i oglądajcie nowy test jazd próbnych w poniedziałek o godzinie 20. Do zobaczenia!